Dzień dobry, brygadier Paweł Jakubowicz, zastępca komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Białej Podlaskiej.
Panie komendancie, pan opisze, co to jest za pożar, jakie działania żeście podjęli, ile jednostek bierze udział, jak na razie jest skutek waszych działań.
Pożar powstał na terenie zakładu zajmującego się obróbką parafiny. W tym momencie jest w działaniach dwadzieścia pięć zastępów, osiemdziesięciu strażaków. Nasze działania polegały na, na tym, aby zapewnić sobie zaopatrzenie wodne i po przygotowaniu do ataku frontalnego przygasić cały pożar, który tutaj miał miejsce. Z rzeczy takich pozytywnych zostały obronione tutaj pomieszczenia w oddzielnych strefach pożarowych. No i to uważam na, za, za nasz sukces, ponieważ tak naprawdę uległo spaleniu tylko jedno pomieszczenie. Owszem, inne są też zniszczone, niemniej jednak tam produkty parafinopodobne nie zostały, nie, nie podlegają, nie podległy zapaleniu.
Proszę powiedzieć, jak wygląda sprawa zagrożenia dla środowiska, dla mieszkańców, bo praktycznie jest to w środku wsi.
Mamy tutaj na miejscu Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, który ma monitorować stan powietrza, ma monitorować stan wód gruntowych. Na tą chwilę nie uważamy, żeby sytuacja była w jakikolwiek sposób zagrażająca okolicy.
Czy wiadomo już, jakie są zniszczenia? Czy są też osoby poszkodowane w pożarze?
Jeżeli chodzi o osoby poszkodowane, przyjmujemy na tą chwilę zero, natomiast była jedna osoba, która po prostu się źle poczuła, ale po zaopiekowaniu się medycznym jednak jest wszystko w porządku. Natomiast jeżeli chodzi tutaj to, co jeszcze ma miejsce, tutaj razem, mówię, razem z funkcjonariuszami policji nie była prowadzona żadna ewakuacja i na miejscu mamy Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, więc lokalni mieszkańcy nie powinni być w żaden sposób zaniepokojeni.
Czy możemy powiedzieć, że te działania już w zasadzie dobiegają końca?
Powoli dobiegają końca, niestety teraz czekają nas najbardziej żmudne, ponieważ musimy dotrzeć do każdego miejsca, gdzie jest podwyższona temperatura, która może stwarzać potencjalne zagrożenie jako potencjalne źródło ognia i musimy to wszystko wyeliminować i wykluczyć. Także przed nami jeszcze jest kilka godzin pracy.
Ilu strażaków brało udział i ile zastępów?
osiemdziesiąt osób wzięło udział, dwadzieścia pięć zastępów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Jeżeli mówimy o jednostkach Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej, to jednostki z Państwowej Straży Pożarnej to są strażacy z Międzyrzeca Podlaskiego, strażacy z Białej Podlaskiej, strażacy z Łukowa. Natomiast jeżeli chodzi o jednostki ochotnicze, to są to jednostki z terenu gminy Międzyrzec, z terenu gminy Biała, z terenu gminy Drelów. Z całej okolicy tutaj przyjechali strażacy ochotnicy, żeby tutaj y, mieszkańcom pomóc. Tutaj podstawowymi samochodami, które i sprzętem, który był używany, to samochody gaśnicze. Tutaj ewidentnie dużo zapotrzebowanie na samochody ciężkie. E, Mieliśmy też na miejscu bufor wody, jeżeli chodzi o Przygotowanie właśnie cysterny. Natomiast ze sprzętu specjalistycznego w gotowości cały czas jest podnośnik hydrauliczny. Mamy na miejscu kontener z sprzętem ochrony dróg oddechowych, który cały czas pracuje i układa i, i udostępnia powietrze pracującym strażakom.
Tam w środku, że tak powiem, pracują cały czas strażacy.
Tak, cały czas praca, praca w R E, natomiast ze względu na to, że jest to dosyć obciążająca, obciążająca praca, to też strażacy w tym momencie rotują się i spożywają posiłek. Jeżeli chodzi o przyczynę pożaru, absolutnie takiej nie podajemy. Dopiero po ustaleniach z technikami policji możemy my coś jako Państwowa Straż Pożarna podpowiedzieć, natomiast źródło powstania pożaru to tylko i wyłącznie ustala policja. Jedno pomieszczenie jest w mojej ocenie całkowicie zniszczone, natomiast pozostałe również są zniszczone. Niemniej jednak produkty, które tam były magazynowane, chodzi o parafinę, produkty parafinopodobne i wszystkie elementy, które są uży- były używane tutaj w procesie technologicznym, one poprzez to, że były składowane jako magazynowe, są zabezpieczone i nie, one nie uległy spaleniu, bo gdyby to nastąpiło, to wtedy mielibyśmy jeszcze większy pożar, a ten już jest duży. Żaden pożar nigdy nie jest taki sam, natomiast tutaj mieliśmy styczność z, z parafiną, która owszem, my najbardziej kojarzymy parafinę, jeżeli chodzi o, jako materiał stały, natomiast jeżeli ono dostanie temperatury, natomiast wtedy zamienia się w ciało, w ciało ciekłe i podczas wysokiej temperatury należy spodziewać się wyrzutu, wykipienia, bardziej wyrzutu tutaj tego materiału parafiny w powietrze, więc tutaj też my wody nie możemy podawać, tylko musimy pracować prądami piany. Jeżeli chodzi tutaj o trudności, bo ja tylko tak przypomnę, że to jest dosyć nietypowy, dosyć trudny pożar, więc wykorzystując siły środki, które tutaj mieliśmy na miejscu, wiedząc, że potrzebujemy dużej intensywności podawania środków gaśniczych tutaj na, na miejsce pożaru, byliśmy zmuszeni, żeby pozyskać wodę nie tylko z hydrantów, ponieważ jest jej zdecydowanie za mało, tylko pozyskaliśmy wodę, nie wiem czy w tle widać, natomiast woda jest pozyskana tutaj z, z obiektu sąsiedniego, z stawu i tutaj woda poprzez przepłaczanie została dostarczona na miejsce pożaru. Dzięki dobremu wyszkoleniu strażaków tutaj naprawdę chciałbym podkreślić pracę, która jest na co dzień wkładana w ćwiczenia, w, w doszkolenia strażaków Państwowej, strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej. Za to naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiejszy pożar uważam właśnie za przykładowy efekt takiej współpracy, dobrych, dobrego wyszkolenia, ponieważ w mojej ocenie tutaj wszyscy spełnili swoją rolę.
Bardzo, bardzo jestem pozytywnie nastawiona, że postarali się chłopcy.
To pani zauważyła ten pożar?
Tak, ja za, do mnie dostałam telefon od koleżanki, że są u mnie po sąsiedzku pali się.
No i ja szybciutko syna zbudziłam i syn przyleciał tutaj i zaczął gasić. I właściciela obudził. obudził. Także my pierwsi byliśmy tutaj na miejscu.
Czy ten zakład nie pracował?
I straż.
To by...
Nie, to oni mieli od szóstej zaczynali pracę, a to była czwarta czterdzieści. Także wstałam już, także
było niebezpiecznie, groźnie to wyglądało.
bardzo, tak, tak, straszny. Dym strasznie duszący był. No wiadomo, jak parafina, tak? No także tak, oczywiście, bardzo, bardzo strasznie to wyglądało, to
A ogień też było widać. A pani daleko mieszka od tego?
tutaj.
Czyli po sąsiedzku.
Tak, tak jest.
No ale akcja strażaków udana, strażacy dzielnie się spisali.
Tak, dzielnie. W porządku są naprawdę, starali się chłopcy wszyscy. Także, no są Hanna Stefaniuk.
Proszę się przedstawić jeszcze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Z największych pożarów na terenie gminy Międzyrzec Podlaski i pożar, który zaabsorbował kilkadziesiąt jednostek straży. Z samej gminy wyjechało ich siedem do tego pożaru. dwadzieścia pięć jednostek, stu strażaków, blisko ponad stu strażaków dzisiaj w godzinach porannych walczyło z pożarem. Akcja trwała praktycznie trzy i pół godziny, pożar został ugaszony, ale faktycznie wiemy, jakimi zdolnościami dysponuje Straż Ochotnicza i warto inwestować, bo pożar naprawdę potężny i zagrażał też sąsiadującym z zakładem budynkom mieszkalnym, gospodarstwom rolnym. Akcja bardzo sprawnie przeprowadzona, duże zaangażowanie. My ze swojej strony też zadbaliśmy o to, aby dla strażaków walczących z pożarem zapewnić posiłek regeneracyjny, bo przypomnijmy, pierwsze jednostki zostały wezwane do tego pożaru z terenu gminy o czwartej pięćdziesiąt i to pierwszą jednostką, która dojechała na miejsce tutaj zdarzenia, były jednostki z K S R G z gminy Międzyrzec Podlaski, więc faktycznie duże niebezpieczeństwo, ale też duże zaangażowanie i sprawność działania Straży Państwowej i straży z terenu chyba powiatu nie tylko bialskiego, bo i, i z jednej strony były jednostki z gminy Biała Podlaska, widziałem również Państwową Straż Pożarną wspomagającą naszą z Łukowa, więc naprawdę duże, duże, duży pożar, duże zagrożenie, ale też sprawna akcja gaśnicza.